Somos uno con el universo. Siempre, siempre, siempre.
Zapisałem sobie w dzieciństwie takie hasło. Żyj według życiorysu, który sam chciałbyś sobie napisać. Nie jestem w stanie robić czegoś, czego nie kocham, czegoś, czego nie lubię.
Tierra mi cuerpo, agua mi sangre, aire mi aliento y fuego mi espíritu.
Razem z nami biesiaduj.
Wszystko się zaczęło od fotografii, która była w jakimś sensie połączona z archeologią, z antropologią religii. Poszedłem studiować na początku po to, żeby poznać te starożytne kultury, bo to wynikało z fascynacji Indiana Jonesem, historiami wielkich odkrywców, ale już na pierwszym roku, kiedy zacząłem fotografować, archeologia stała się tylko i wyłącznie przygotowaniem do fotografowania.
Gran espíritu, gran abuela, gran abuelo, como soy me presento ante ti. Como soy te pido bendiciones y agradezco el corazón.
U mnie to filmowanie stało się naturalnym przejściem z fotografii. Kiedyś miałem takie marzenie, żeby fotografować dla National Geographic. Później miałem marzenie, żeby fotografować starożytne kultury. Kiedy skończyłem fotografować te, te tematy, które mnie interesowały, zacząłem szukać podobnych w Polsce. Był taki moment, kiedy chciałem fotografować Słowian, Wikingów, ale kiedy zacząłem fotografować, przestałem czuć fotografię, bo zacząłem widzieć to bardziej jako obraz ruchomy.
Mokosia, Mokosia, Matize nasza. Mokosza, Mokosza.
Teraz przede wszystkim myślę filmowo. Czasami w filmie skupiam się na jakimś ujęciu, mam pierwszy, drugi plan, coś się dzieje, jest ten ruch typu iskry, prawda? Gdzieś tam wylatują za wianka kobiety i w pewnym momencie jako filmowiec decyduję się pokazać widzowi coś więcej w tym jednym kadrze filmowym. I schodzę powoli kamerą w dół, pokazując to, co przed chwilą słyszeliśmy. Ognisko, dźwięki, muzykę, skąd ona pochodzi. Widzimy szerszy kontekst i to się wszystko dzieje w jednym ujęciu. Dla mnie esencją filmowania jest właśnie takie ujęcie. Dlatego w filmie mogę pokazać ciągłość, mogę pokazać poszczególne sekwencje, wydarzenia w jednym ujęciu filmowym.
Czuję dokument tutaj, czuję dokument i uwielbiam to robić. Uwielbiam spotkać się z człowiekiem, spotkać się z pewnym tematem i go zarejestrować po prostu. W dokumentach nie kreuję, takich właśnie klasycznych dokumentach, typu wypalacz węgla, typu pasterze czy Majowie. To są wszystkie dokumenty przeze mnie nie kreowane, tylko raczej złapane przeze mnie. Filmuję to, co zauważam na miejscu. Staram się też nie oceniać tych ludzi, staram się nie wpływać na to, jak się zachowują, tylko staram się być takim filmowcem jak najbardziej obiektywnym. Mam to do siebie, że nie ingeruję w ten świat, nie przemieszczam rzeczy na planie. Nie chcę tego robić. Zdarza mi się kreować rzeczywistość, ale są to projekty komercyjne. Czy to reklamowe, czy to teledyski. Tam kreuję, tam reżyseruję i wpływam na rzeczywistość. Zauważyłem, że teraz, kiedy filmuję, to cały ruch, jaki wykonuję kamerą, ten kadr, który widzę, prawda, na wizjerze, przez cały czas go widzę jako poszczególne klatki fotograficzne. I może to jest dla mnie zgubne czasami, ale yy, myślę w tej kategorii, że każde ujęcie jest to po prostu ileś tam dziesiątek, setek zdjęć, fotografii.
Tyox che la tat, tyox che la nan. Ay Dios
Fascynowałem się tymi kulturami, rdzennymi kulturami, ale będąc tam, kiedy odkładasz czasami aparat i uczestniczysz po drugiej stronie obiektywu, na przykład w ceremoniach szamańskich, poznajesz te kultury, poznajesz ich podejście do, do życia, do siebie samych.
Tyox che la tat, tyox che la nan.
To jest taki moment, kiedy, kiedy zaczynasz zastanawiać się nad tym wszystkim, nad sobą i zaczynasz inaczej patrzeć na to, co do tej pory fotografujesz czy filmujesz. Zacząłem zadawać sobie pytania po prostu, podstawowe pytania. Co mnie interesuje, co jest dla mnie ważne i dlaczego tam jestem. Dlaczego jestem w Meksyku, dlaczego jestem w Peru, dlaczego fotografuję Indian i czego się od nich uczę. I potem w Polsce, kiedy zacząłem filmować słowiańskie ceremonie, rytuały, ale nie tylko, zacząłem też w tym wszystkim widzieć, zacząłem siebie widzieć, zacząłem swoje korzenie widzieć. Kiedy nagrywam z kimś wywiad, z jakimś fotografem, to staram się i chcę być przesiąkniętym jego stylem, jego myśleniem, jego tematami, dlatego że tworząc ten wywiad, ten obraz, chcę, żeby ten obraz ruchomy, montaż był dopasowany stylistycznie w formie do stylu tego fotografa. I wydaje mi się, że kiedy nakręcę film, zmontuję go, oddam do publikacji, to jestem wciąż przesiąknięty. Tak jak aktor jest przesiąkniętym rolą, którą grał jakiś czas. I to ma wpływ na mnie. Przez to, że jestem samoukiem, przez cały czas się uczę i przez cały czas mm, tworzę siebie, kreuję siebie. Każdy wywiad, który robię, robię jak najlepiej potrafię i mogę go zrobić na tę chwilę. Ale to jest bardzo interesujące, ponieważ kiedy kontaktuję się z fotografem albo wybieram fotografa, to też działa to po drugiej stronie. Czyli też to, jak fotograf podchodzi do tego wywiadu. Czy on jest zainteresowany, czy mu zależy, jak on odbiera mnie, czy miejsce, gdzie będzie publikowany wywiad. Więc ja przychodzę z otwartym sercem i dobrze, zróbmy coś dobrego, opowiedzmy o tobie historię. Ja nie chcę ci narzucać też wszystkiego z mojej strony, tylko też opowiedz mi o sobie. Zróbmy z tego coś, co będzie naszym wspólnym dziełem. Dla mnie filtry, na przykład, użyję takiego słowa filtry, to jest coś, co filtruje, prawda, nam rzeczywistość. Ale dla mnie te filtry to jest coś, co zostało mi poprzez właśnie wychowanie, poprzez środowisko, system edukacyjny nałożone. Pewne filtry, sposób myślenia. Bo mieszkam sobie w Polsce, w takiej miejscowości, jest sposób myślenia, jest sposób myślenia narodu, sposób myślenia społeczności, e, poprzez religię i tak dalej, i tak dalej. To są filtry rzucone, prawda? Jeden filtr, drugi i tak dalej. I później, kiedy idę w świat, to mam na sobie te filtry. Ja patrzę przez nie. Ja patrzę na drugiego człowieka poprzez te filtry. Ja go oceniam, bo nie jest taki, czy nie jest taki, czy jest siaki, czy owaki. I dla mnie najważniejsze jest to, żeby jako filmowiec zrzucać te filtry. Jako człowiek, może tak, przede wszystkim jako człowiek, żeby rozumieć, że ja nie jestem tym, który został wykreowany przez te wszystkie lata systemu i tak dalej, tylko jestem człowiekiem, który chce przyjść z kamerą w nowy świat, który filmuje, do ludzi i widzieć ich takim, jacy są. I nie filmować przez te filtry, nie oceniać. Ja się w tej chwili uczę nie być subiektywnym. To dziwnie zabrzmi, ale ja się uczę właśnie tego, żeby nie patrzeć na świat poprzez, poprzez mnie.
Nie jest łatwo wyrwać się z jakiegokolwiek schematu. To jest bardzo trudne. Często myślę schematami, jakimiś wzorcami. Dla mnie mój rozwój to jest właśnie uczenie się, żeby odpuszczać, żeby pozbywać się tych schematów. To jest, to jest dla mnie bardzo ważne. Uważam, że ulegam wpływom. Tymi, z którymi realizuję wywiady, ponieważ oni na mnie wpływają. Tylko pytanie, na jak długo te wpływy we mnie zostają. I to, co mówiłem o filtrach, to są te filtry kolejne. I jeśli ja się pozbywam pewnych filtrów z dawien dawna, to przychodzą nowe filtry. Teraz myślę, że sztuka polega na tym, żeby zobaczyć to. Zobaczyć to, co do mnie przychodzi i móc. Był taki moment, kiedy byłem u Piotra Hary, nagrywaliśmy gęsi, żurawie. Wiesz, czołgasz się po błocie, chowasz się i nagle przed tobą jest niesamowita scena, tysiące ptaków wzlatuje do góry. Zakochujesz się w tym. Nie ma chyba człowieka, który by się nie zakochał w takim widoku. Chyba każdy kocha przyrodę. I wtedy poczułem taką silną chęć zrobienia filmu przyrodniczego. Tak bardzo, bardzo tego chciałem. Po prostu to była taka miłość totalna. Minął rok i, i stało się, że dostałem propozycję nagrania filmu dokumentalnego przyrodniczego na Kamczatce. To obcowanie z przyrodą, dziką przyrodą, gdzie jesteś tylko ty, często ty i przyroda, daje ci pewne doznania. Jesteś odcięty od tych wszystkich informacji, od tego szumu miasta, od, od, od ludzi, od tych wszystkich filtrów. Jesteś tylko ty i jest ta przyroda, która istnieje, bo istnieje. Wiesz, to jest takie totalne patrzenie na życie, wiesz, takie czyste życie. Bez tych właśnie, bez tych filtrów, bez tego wszystkiego. Lubię się dziwić, ale chyba z wiekiem coraz mniej się dziwię. Zdarzyło mi się widzieć jako jeden z nielicznych, nazwijmy to białych, który fotografował mumię, pięćsetletnią mumię w jaskini w Peru. Czy byłem na święcie indiańskim w Meksyku, gdzie nie widziałem nikogo z turystów, europejskich turystów czy amerykańskich. Byli sami Indianie, tysiące Indian przebranych w niesamowite stroje, z tatuażami, tańczących, składających ofiary. I to było dla mnie też bardzo głębokie przeżycie. I taki szok, że, że jeszcze na świecie są takie miejsca, gdzie mogę być jako jedyny filmowiec na przykład.
En el cielo.
W tej chwili najważniejsza w życiu dla mnie jest rodzina. Tylko i wyłącznie. Przede wszystkim, a wszystko jest takim dodatkiem na zewnątrz. Trudności dnia codziennego uczą mnie pokory, cierpliwości i stoickiego spokoju.
Siento el fuego aquí adentro, Pachamama.
Uczę się przez cały czas tego, że cokolwiek się zdarza na mojej drodze, to zdarza się nie bez powodu. I nawet jeśli są to przegrane w przetargach, czy, czy porażki, klęski w fotografii, w filmie i nie tylko, zadam, zadaję sobie pytanie, czego mnie to nauczyło i co z tego dobrego przyjdzie. I okazuje się, że zawsze to, co było złe, może być tym dobrym. Dla mnie każdy projekt, który robimy, fotograficzny, to jest terapia tak naprawdę, albo poszukiwanie siebie, to jest wgląd w siebie. I, i to jest w ogóle interesujące. Dlaczego ja byłem w Peru, w Meksyku, w Gwatemali i Słowian fotografuję? Szukam swoich korzeni, szukam siebie jako mężczyzny, ojca, męża. To jest dla mnie odkrywanie. To jest bardzo dziwny moment w moim życiu, ponieważ nie mam planów na przyszłość. W ogóle, kompletnie nie widzę przyszłości. Jestem tu i teraz i, i nie mam planów co do tego, gdzie chcę pojechać w świat, co chcę sfotografować, sfilmować. <laughs> Nad niczym nie pracuję, nie mam żadnych pomysłów, jestem w tej chwili w sobie. Po prostu jestem tak teraz ukorzeniony w sobie, że zachwycam się tym, co teraz przeżywam, to kim jestem teraz. I, i cieszę się z tego, co przyjdzie, chociaż nie mam pojęcia, co przyjdzie. Ale wiem, że to, co przyjdzie, to będzie dokładnie tym, co chcę zrobić.